It's My Life, Jon Bon Jovi w Radiu ZET, 14 minut po godzinie 9, prostujemy plecki.
Bo z nami Agnieszka Woźniak-Starak. Mam nadzieję, że nie pominąłem żadnego nazwiska.
Nie, broń Boże, dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ale w sumie tych nazwisk trochę było. Pamiętasz wszystkie?
Słuchaj, tak, jeszcze nie mam demencji jakiejś, więc staram się pamiętać i wspominać dobrze je.
Miło już na dzień dobry w Radiu ZET. To może ja tutaj przejmę w takim razie pałeczkę, bo czego się nie dotkniesz, zamieniasz w sukces. Azja Express, Ameryka Express, teraz Big Brother, w którym, no właśnie, kim ty będziesz? Biorąc pod uwagę, że masz 1,78 m wzrostu, to czyżby wielką siostrą?
<laughs> A, widzisz, ciekawe, że zacząłeś od wielkiej siostry. Może trochę będę wielką siostrą. Ten moment, kiedy ktoś opuszcza dom Wielkiego Brata, nominacje, widzowie głosują, chcemy wiedzieć, kto to jest. No i wtedy ten ktoś wpada w moje ramiona do wielkiego studia.
I siostra pociesza.
I siostra pociesza, albo i nie, bo może wcale nie będę miłą siostrą. No to tak, to jest, ja mam świetne, spektakularne studio niedzielne, będzie się nazywało Big Brother Arena, bo to jest tylko jedna z części, ale tego Big Brothera na antenie TVN7, ale też troszeczkę na głównej antenie TVN-u będzie bardzo, bardzo dużo.
Mhm. Ale jeżeli ktoś odpada i od razu wpada w twoje ramiona, to nie boicie się, że ludzie będą chcieli wychodzić od razu?
Słuchaj, nie, bo najpierw wpada w ramiona Bartka Jędrzejaka, a dopiero <laughs> potem w moje.
Aha, czyli to się mniej więcej równoważy.
Tak jest.
Słuchaj, Agnieszka, a powiedz, jaka będzie główna różnica, bo to wszystkich zastanawia, pomiędzy tym Big Brotherem z 2001 roku, którego pamiętamy, a tym Anno Domini 2019.
No ona kiedyś to były podwójne korytarze, za którymi byli ukryci operatorzy i weneckie lustra. Dzisiaj to jest 67 kamer umieszczonych w domu Wielkiego Brata. Kamer, których w ogóle nie dostrzegasz, bo to są kamery czułe na twój ruch, które w zasadzie same za tobą podążają. One są maleńkie, są bardzo czujne. One dadzą nam trochę takie wrażenie podglądania prawdziwego, ale też tymi kamerami steruje dwóch operatorów.
Mhm.
67 kamer i dwóch operatorów. Dwóch realizatorów, dwóch operatorów. Jest to no, nowe czasy. To jest jedna z różnic.
A czy kamery zajrzą naprawdę wszędzie? To nas ciekawi, czy tam do jacuzzi.
Kamery nie ma jacuzzi, <laughs> ale są dwa baseny, to zdradzę.
Okej. Podwodne kamery.
Kamery zajrzą wszędzie, absolutnie. Słuchajcie, to jest ekstremalne. To zamknąć się z obcymi ludźmi jednak na 3 miesiące, gdzie nie możesz sobie uciec gdzieś w kąt, poczytać książki, a tam nie masz się gdzie schować.
Mhm. Mhm.
Tam jest kilka przestrzeni, w których oni będą funkcjonować, ale jednak cały czas na kupie.
Agnieszka, mamy dla ciebie niespodziankę. Jest z nami pierwszy Wielki Brat. Nie wiem, czy pamiętasz tego pana.
No jasne.
Witam.
Witam.
Wielki Brat dowiedział się, że wygrałaś casting na twarz Wielkiego Brata i ma pytanie.
Co zrobisz z wygraną?
<laughs> Ja zawsze wiem, co zrobić z wygraną.
Mhm.
<laughs> Nigdy nie mam problemów decyzyjnych.
Czy tak właśnie się czujesz? Tak, że tak radośnie, że podskakujesz?
<laughs> Absolutnie. Absolutnie tak. Im bliżej niedzieli, tym wyżej.
Życzymy ci oczywiście razem z Wielkim Bratem powodzenia.
Dziękuję ci za rozmowę.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszać.
Okej, jeszcze jedno.
Wielki Brat daje ci 5 minut na spakowanie swoich rzeczy.
A Agnieszka, dziękujemy.
A to świetnie, świetnie dużo nie wzięłam, ale muszę wam powiedzieć, że Wielki Brat będzie ogromną niespodzianką w tym sezonie, ogromnym zaskoczeniem i ja się bardzo cieszę, że to będzie ten Wielki Brat.
Znaczy ogromną niespodzianką to będzie, jeśli komuś uda się przemycić telefon komórkowy do środka z internetu.
Tak, to będzie dla nas niespodzianka wielka, <laughs> wiesz.
Agnieszka Woźniak-Starak, dziękujemy za wizytę. Powodzenia.
Dzięki.
Radio ZET i już.